Witam wszystkich miłośników drobnej egzotyki w nowym materiale na kanale. Wracamy po krótkiej przerwie. Dzisiaj małe aktualności ze stanu wolierki. Tego, co tutaj się troszkę zmieniło. Troszkę ptaszków zostało przeniesionych. Będziemy trochę może obsadę zmieniać za jakiś czas. Na początku filmu chciałem zachęcić wszystkich nowych widzów do subskrybowania kanału, zostawiania lajków, jak i komentarzy. Przypomnieć wszystkim, że na 300 subskrypcji będzie kolejny konkurs. Do wygrania będzie znowu jakiś ptaszek z mojej hodowli, z własnego lęgu. Także zachęcam do klikania tego czerwonego przycisku. Dobijemy do 300 i zostanie ogłoszony konkurs i nagroda też zostanie wybrana w nim, jaka zostanie wylosowana. Teraz co wam tutaj chciałem powiedzieć. Widać na pierwszym planie siedzą nasze zebereczki. To jest takie, można powiedzieć, część podstawowego stada. Tutaj zeberek, które zostały, są to już te pary, które zostają. Są tutaj tak te fawnczeki parka. Parka standardowa. Tutaj jest parka z mojego lęgu, samiczka beżowa i ten samczyk krzekowaty. Jak i samica ta biała i samiec z czarnym licem, ten blackface'ik, który siedzi tutaj. No i te oto zebereczki mają 3 jajka w gniazdku. Para standardowa też coś tam zaczyna już znosić, także być może jeszcze jakiegoś lęgu po nich się doczekamy. A Madynka na razie samotnie tutaj poszukuje dla niej jakiejś samiczki. Niedługo, myślę, dojdzie to do skutku. Aczkolwiek i tak trzeba będzie za jakiś czas Amadynę zabrać stąd, ponieważ nie zostanie na dworze. Część ptaków, które zostały przeniesione z woliery, są tam w innej klatce. Są to ptaki na sprzedaż bądź wymiany. Za chwilę wam je pokażę. Tutaj jeszcze nasze kanareczki, które sobie skaczą. Tam słychać delikatnie takie piski i śpiew tej samicy czyżyka. Ostatnio się zdziwiłem, bo bardzo, bardzo nawet ładnie zaczyna śpiewać, jak na samiczkę. A tutaj ten nasz samczyk kanarek też już po tym ostatnim przepierzeniu dostał takich jeszcze więcej, jak widać, szarego takiego nalotu. No nie mogę go uchwycić. O, teraz w słonku dobrze widać na końcówkach piórek, tutaj na głowie. Dość ciekawie zaczyna się wybarwiać. Ostatnio mogliście usłyszeć jego śpiew na krótkim filmiku na kanale. Tutaj poniżej mamy tą samiczkę, jego siostrę. Liczę na to, że na przyszły sezon z tym samczykiem lęgi dojdą do skutku. On też jest w trakcie pierzenia, ale już coraz, coraz ładniej wygląda. Jest to Agat Onyx Red Mozaika, taka rasa kanarka.
Co tutaj więcej powiedzieć? Amadynki jak te amadynki. Nasze ciekawskie ptaszki, wszędzie ich pełno. Mają swoje gniazdko. Tutaj już coś tam nawet zbudowały, aczkolwiek przesiadują w nim, śpią. Jajek jeszcze żadnych nie zniosły. Tutaj na dole teraz nasza samiczka przepiórki. Skubię sobie zieleninkę. Coś tam sobie podskubuję. Wrzuciłem im troszkę, aby się posiliły. Trochę zrobiłem ostatnio porządku. Wyrzuciłem wszystko, co było na dole. Szykuję już powoli po prostu wolierę do tego okresu jesienno-zimowego. Ten dół oczywiście później będę czyścił. Pójdzie tam od dołu docieplenie delikatne styropianem, blaszka na nią piasek i będziemy zasłaniać wolierkę. Jeżeli mi się uda, to spróbuję Wam nagrać filmik z tych prac. Jeżeli byście byli zainteresowani, to piszcie w komentarzach, czy chcecie takiego filmu, czy wrzucać to, jak będę ją osłaniał przed wiatrem, deszczem i śniegiem. Na razie tylko samiczka skubie, samczyk przepióreczki chodzi sobie tutaj. Przepiórki zabrałem od nich młode, zniosły już jedno jajeczko. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Teraz pokażę Wam tutaj, do tej klatki tutaj zajrzymy. Tu jest nasza przepióreczka z naszego chowu. Przepiórki są dość ciekawskie, jak tylko podchodzę, od razu liczą na to, że dostaną coś, jakiegoś robaczka bądź jakąś zieleninkę. Za chwilę im coś podamy, zobaczycie, że nawet i przepiórki da się karmić z ręki. No jesteśmy, teraz patrzcie tutaj, co się będzie działo. Przepiórki ręcznie karmione. <laughs> No proszę, proszę. Normalnie jak kury. Robią tą zieleninkę. Pobierają. O, coś się poruszyło. Te przepióreczki mają, jak widać, dość dużo jajek naznosiły. Tam pod budką jest parę sztuk. Cały czas te jajka przeturliwują, wyturliwują, wturliwują. Nie wiem, czy ona będzie w ogóle miała ochotę siąść. Jak na razie się do tego nie zabiera. No, aczkolwiek poczekamy, zobaczymy. Na razie dlatego tutaj nie sprzątam, bo nie chcę im przeszkadzać. Poczekam jeszcze chwilę, jeżeli to nie dojdzie do skutku zasiądnięcie na jajkach, po prostu zrobimy porządek i na przyszły sezon będziemy liczyć na jakieś młode po tej parce. Teraz pokażę Wam tą klateczkę, w której są właśnie te ptaki, które są na Nastawiony na, że tak powiem, na zmianę domu, na sprzedaż bądź wymianę. W klatce znajduje się samiczka czyżyka czerwonego, trzy gołąbki diamentowe szeki, dwie przepiórki chińskie, samczyk i samiczka w ubarwieniu standardowym i jeszcze, żebym się nie pomylił, cztery zeberki, trzy samczyki, dwa w ubarwieniu standardowym, jeden jest taki, jakby to powiedzieć, o tam go widać, z zaburzeniem czarnego koloru, ma go dość mało, nie ma łezek, pierś jest delikatnie szara, jest taki, można powiedzieć, jakby trochę pingwinowy. I jedna zebereczka, która siedzi o tutaj właśnie, jest to po fawnczekach młody. Wygląda mi to na samiczkę z takim delikatnie czarnym licem. Chciałem kiedyś taką kupić, nie mogłem znaleźć. Okazało się, że wyszła z tej pary. Zobaczymy, jeżeli się wybarwi na taką samicę, być może ona jeszcze zostanie. A za chwilę pokażę Wam zwierzątka, nowe młode, które pojawiły się u nas, ale to za chwilkę tam przejdę i zaraz do Was wracam. No i jesteśmy. Są to młode kotki. Nasza kocica okociła się już jakiś czas temu. Około tygodnia temu znaleźliśmy te kotki na strychu były. Przeniosłem je tutaj na dół, zrobiłem im ocieploną budkę. Kotki mają się bardzo dobrze. Jest jeden kotek, ten oto tutaj czarny na pierwszym planie i dwie kociczki, które są tam dalej, w ubarwieniu takim jak ich mama. Kotek zostaje u nas, a kotki już znalazły nowy dom. Czekają tylko, aż podrosną. Tutaj już do nas dobija się mama, teraz wam ją pokażę. Wskakuj sobie do nich, tak. O. To jest mamusia, którą będąc kiedyś na wakacjach w tamtym roku znalazłem ją w łódce. Była niewiele większa od tych kotków, które są teraz jej młodymi. Stwierdziliśmy się, że ją przygarniemy, ponieważ była tam sama, płakała. No i tak przyjechała do Warszawy z Warmii. Tutaj wam pokażę, jak wygląda ich budka. Jest dość spora, ocieplona, mają wejście. Kotki, o, już łażą, ciekawskie. Wyglądają, zaglądają tutaj. Są bardzo fajne, urocze kociaki. No i wróciliśmy do wolierki. Teraz tutaj podeszliśmy troszkę z boku. Można poobserwować, jak ptaszki się posilają zieleninką. Bardzo ją lubią. Jak tylko wrzucę, od razu zlatują. Pierwsze oczywiście są przepiórki i później już cała reszta zaczyna sobie podskubywać.
O, niechcący je spłoszyłem, ale spokojnie zaraz wrócą. Tutaj w pojemnikach na dole mają jedzenie, karmę jajeczną, piasek z minerałami, jak i troszkę wody stawionej, co by mogły się napić, wykąpać. U papużek naszych nierozłączek, których już teraz znowu nie uraczymy, nie zaczymy ich na klatce, ponieważ papugi przystąpiły do kolejnych lęgów. Młode zostały od nich zabrane. Już jakiś czas temu goniły je. Przyuważyłem je kilkukrotnie na kopulacji, więc liczę na to, że kolejny lęg także będzie udany. Być może uda się teraz wyprowadzić więcej młodych. We wcześniejszych było dwie sztuki, aczkolwiek jajek w budce było 6, ale te dwa jajka pojawiły się pierwsze, później po jakimś czasie doniosła 4 kolejne, które wyjąłem, gdy młode już były troszkę większe, aby tam później przy kolejnych lęgach właśnie nie było problemu, że czegoś nie dogrzeje. Teraz na razie nie zaglądam, nie niepokoję, za jakiś czas sprawdzę jak sytuacja się ma, jak to wygląda. Także tak to jest. O, tutaj nasze zebereczki. Zastanawiam się nad tej zmianą troszkę obsady woliery. Zeberki na pewno będą w niej gościły. Jak dobrze pójdzie za tydzień w niedzielę, mam dostać pewną parę mewek japońskich, nawet być może parę lęgową, więc wrócą mewki, które tu już kiedyś były, z którymi był taki problem, że trafiały się nam same samce. A jeszcze jak widzicie, nie ma astryldów trzcinowych, tak zwanych trzciniaków. No i one właśnie poszły i od tego pana, który wziął ode mnie trzciniaki, mam jeszcze przywieźć do tego parę mewek. Tutaj zebereczka biała siedzi na jajeczkach. Wczoraj widziałem, że są 3 sztuki. Dzisiaj jeszcze nie zaglądałem, być może coś doniosła. One dopiero od 3 siadają, więc jest szansa, że jeszcze może coś się pojawi. Po tej parze właśnie, która siedzi na jajkach, jeszcze młodych nie było. Także fajne byłoby to dopełnienie lęgów tegorocznych, że wszystkie pary, które się do tego nadają zeberkowe, wyprowadziłyby młode. Oczywiście parka tutaj, gdzie jest ten samczyk szek i beżowa samiczka, są tegoroczne. Nasze młode, u nich się nie nastawiam. Liczę na to, że w przyszłym roku coś z tego będzie. Także mogą dawać dość ciekawe maluszki. Samczyk jest dość ładnie ubarwiony, samiczka też taka cynamonowa. A tutaj obok siedzą właśnie rodzice tego samczyka. Rodzicami tej samiczki jest ten samiec marmurkowy i ta też jasna samiczka, która siedzi tutaj na dole.
Myślę, że powoli będę kończył. O, tam obok gołąbki diamentowe tokują. A jeszcze chciałem powiedzieć, że gołąbki przeniosłem tam, ponieważ jak wspominałem już na którymś z filmów, podczas wyjazdu, gdy mnie nie było, coś wyskubywało im te młode, które były w gnieździe, prawdopodobnie zeberki bądź amadyny, aczkolwiek też astryldy trzcinowe zauważyłem, dlatego to też był jeden z powodów, dla których się ich pozbyłem. Podchodziły do ptaków i ewidentnie wyskubywały im piórka. Być może to te trzciniaki też zrobiły tą krzywdę tym młodym gołąbkom. Dlatego w pierwszej kolejności gołąbki przeniosłem, a astryldy zmieniły dom. Także powoli, powoli to będzie na tyle. Nowy widzu, jak nie subskrybujesz kanału, zrób to. Piszcie komentarze, zostawiajcie lajki. Jeszcze raz przypominam o konkursie, który jest zapowiedziany na 300 subów. Gdy będziemy się zbliżać do tego pułapu, zostanie ogłoszona nagroda, jaką będzie można wygrać, jak i pytanie, które będzie oczywiście związane z hodowlą, z filmami, które są na kanale, aby każdy mógł znaleźć odpowiedź. Także to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeszcze jeżeli byście chcieli jakiś inny temat w filmach, coś innego, to piszcie w komentarzach, wszystko rozważę. Być może niedługo pojawi się może moje jakieś, <laughs> że tak powiem, kaleczenie gitary, gra na gitarce, bo też to lubię, też to czasem robię. I być może coś wrzucę. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do usłyszenia, hej.